Witam na kolejnym przystanku z serii rozmyślań o niebieskich migdałach. Niedziela 13 grudnia, startujemy z tematami. Mecz z FK Krasnodar, którym zakończyliśmy zmagania w fazie grupowej Ligi Mistrzów, był przysłowiowym meczem o pietruszkę, nie miał żadnego znaczenia. No i dlatego wydaje mi się, że nie ma sensu się nad nim jakoś szczególnie rozwodzić. Remis 1-1 to taki wynik ani dobry, ani zły. Dobrze, że oczywiście nie była to porażka, dobrze, że przynajmniej był to ten jeden punkt i taki neutralny akcent na koniec zmagań w tej fazie. Znacznie ważniejszy jest ogólny bilans The Blues w tej fazie grupowej, w tegorocznej edycji Ligi Mistrzów. No bo tak, mamy 4 zwycięstwa, 2 remisy, 0 porażek. Jeżeli chodzi o bilans bramkowy, 14-2, czyli tylko 2 bramki stracone. Wygląda to naprawdę bardzo, bardzo dobrze. No i do tego właśnie był awans wywalczony już po czwartej kolejce. Jeszcze trzeba pamiętać o tych historycznych wyczynach Oliviera Giroud. Ogólnie większość meczów bardzo dobrze się oglądało. Pewny awans bez żadnych problemów. No i tak jak mówię, ten bilans bramek, bilans wygranych, zremisowanych meczów. Co ciekawe, jest to najlepsza faza grupowa Ligi Mistrzów w wykonaniu Chelsea od sezonu 2014-2015, czyli po raz ostatni jesienią 2014 równie dobra była faza grupowa dla Chelsea. No wtedy bilans był identyczny, bo też było 4 wygrane mecze, 2 mecze zremisowane. Bilans bramkowy był wtedy nawet troszkę lepszy, bo było 17-3. No ale to też o czymś świadczy, czyli 6 lat temu po raz ostatni była równie dobra faza grupowa Ligi Mistrzów dla nas. 6 lat we współczesnej piłce nożnej, no to są generalnie jakieś dwie epoki. No i fajnie, że wreszcie doczekaliśmy znów równie dobrych wyników. Fazę grupową mamy za sobą, pewny awans z pierwszego miejsca to jest duży sukces. No i w tym tygodniu poznamy rywala w fazie pucharowej, ale zanim o tym, no to trzeba przecież omówić kolejny mecz ligowy. No bo niestety, o ile mecz z FK Krasnodar był meczem o pietruszkę, to niestety sobotni mecz z Evertonem był już meczem o dużą stawkę, czyli o 3 punkty. Mówię niestety, no bo wiadomo, jakim wynikiem ten mecz się zakończył. Porażka 1-0 wydaje mi się, że jest sprawiedliwym wynikiem, ponieważ Chelsea w tym spotkaniu nie zasłużyła na zwycięstwo, nie zasłużyła na 3 punkty. Może ktoś powie, że bardziej sprawiedliwy byłby remis, aczkolwiek no Everton po prostu miał tą jedną, jedyną, najważniejszą sytuację i tą sytuację wykorzystał. No i o wyniku przesądził jeden indywidualny błąd. Tym razem padło na Edouarda Mendiego, choć sformułowanie tym razem może nie jest do końca trafne, bo niestety nasz bramkarz ma drugi błąd z rzędu na koncie. Tydzień temu w meczu przeciwko Leeds United, jak pamiętamy, też się nie popisał przy bramce dla rywali.
No, wczoraj wyglądało to moim zdaniem jeszcze gorzej. Ogólnie dziwna była sprawa, no interwencja Mendiego moim zdaniem kompletnie niepotrzebna. Wszedł w Calverta-Lewina, zdjął rywala, można powiedzieć, z biodra, z bara, czy jak sobie to nazwiemy. Dziwna rzecz, wydawało mi się, że tam jeszcze wszystko jest pod kontrolą, bo był Thiago Silva, Mendy zareagował moim zdaniem zbyt nerwowo. Nie wiem, być może był to wynik ogłuszenia po tym wcześniejszym starciu, ale to go też nie usprawiedliwia. No po prostu popełnił błąd i tyle. Potem jeszcze dał się pokonać Sigurdssonowi z rzutu karnego. Niestety, no takie rzeczy się zdarzają. Co do zasady, poza tą jedną sytuacją, czy potem poza drugą sytuacją Chilwella, gdzie też był faul, ale na szczęście no, sędzia odgwizdał spalonego, no to ogólnie linia obronna spisała się raczej na miarę oczekiwań. No, udawało się wyblokować Everton. Rywale nie mieli jakichś klarownych sytuacji do zdobycia bramki. No ale niestety formacja ofensywna spisała się naprawdę bardzo, bardzo słabo w tym spotkaniu. W zasadzie najlepsze sytuacje do zdobycia bramek udało się wykreować przy stałych fragmentach gry. Najpierw było uderzenie Reece'a Jamesa, potem po tym strzale, który był wybroniony przez Pickforda, to jeszcze była pierwsza połowa, potem był ten strzał Jamesa zza pola karnego po rzucie rożnym, który się skończył na słupku. W drugiej części spotkania piękne uderzenie z wolnego Masona Mounta. Niestety też zabrakło szczęścia, zabrakło centymetrów, bo piłka wylądowała na słupku, ale to też o czymś świadczy. Jeżeli w meczu najlepsze okazje strzeleckie stwarzasz ze stałych fragmentów gry, no to niestety to powinno już rodzić poważne wątpliwości. No słabo, słabo. Formacja ofensywna po prostu nie zdała egzaminu. No i ten mecz też nasunął mi kilka takich przemyśleń, takich różnych refleksji, myśli. No jedna rzecz, co było naszym bardzo poważnym błędem. Rzucaliśmy, biliśmy bez przerwy wrzutki ze skrzydeł, długie piłki, a to w ogóle nie przynosiło żadnego rezultatu. Tu jest moim zdaniem największy ból, największy błąd, że nie próbowaliśmy innych rozwiązań, nie próbowaliśmy jakichś kombinacji, nie próbowaliśmy jakoś próbować środkiem, nie próbowaliśmy praktycznie w ogóle strzałów z dystansu, co jest naszą bolączką od dłuższego czasu, o czym też wielokrotnie już mówiłem. W tym meczu akurat zawiódł Olivier Giroud i potwierdził to, o czym mówiłem już jakiś czas temu, że o ile często zachwycamy się nad jego grą, kiedy on gdzieś po prostu, no można powiedzieć, błyśnie w odpowiednim momencie strzeli te bramki i coś zrobi dla drużyny, no to wczoraj widzieliśmy, jak wyglądała jego gra. Niestety był bezproduktywny, jak większość kolegów jego z formacji ofensywnej. Jeśli idzie o nieporadność, to chyba jeszcze bardziej przebił go Timo Werner. O ile w poprzednich meczach można było mówić, że okej, Werner nie strzela bramek, ale ma sytuację, ale gra dobrze, ale się odnajduje, ale dużo biega, pracuje i tak dalej, i tak dalej, no to niestety wczoraj Werner był kompletnie niewidoczny.
Nie miał ani, już nie mówiąc o bramkach, ale w ogóle nie miał tych swoich sytuacji. Poza tym ja odnosiłem wrażenie, że on jest kompletnie zagubiony, że on kompletnie nie wie, co ma robić. W pierwszej połowie jeszcze trzymał się tej swojej lewej strony, tam gdzie był ustawiony. W drugiej połowie nie mam pojęcia dlaczego on tak jakby przyjął pozycję pomocnika, takiego ofensywnego, środkowego, nie wiem, był tam w środku pola. Nie mam pojęcia, co on tam robił. Potem zaczął się pojawiać na prawym skrzydle, o ile po wejściu Tamiego Abrahama to może miałoby jakieś uzasadnienie, bo tam była jakaś roszada, musieli się jakoś tam poustawiać w ataku we trzech, no to działo się to jeszcze przed wejściem Tamiego, więc nie wiem, no dla mnie po prostu Timo Werner wczoraj myślami był gdziekolwiek, ale nie było go na boisku. Kompletnie zagubiony, kompletnie pogubiony, kompletnie bezproduktywny. Myślę, że to był najgorszy mecz Niemca w barwach Chelsea. Kai Havertz nadal szuka formy. Przyznaję, wczoraj we wczorajszym meczu miał kilka takich przebłysków, gdzieś gdzie tam coś próbował wykreować, coś próbował zagrać i tak dalej, i tak dalej. Ale niestety nadal jest bez formy, jest pod grą. Ogólnie wystawianie go na skrzydle w momencie, kiedy brakuje mu ewidentnie szybkości i dynamiki, też jest pomysłem bardzo, bardzo złym. No inna sprawa, że za bardzo nie było innego wyboru, bo wszyscy nasi nominalni skrzydłowi są obecnie kontuzjowani. No sprawa z kontuzjami wygląda ogólnie bardzo, bardzo źle, bo ja już teraz zaczynam się zastanawiać, czy właśnie urazy i kontuzje, czy one po prostu nie położą naszych marzeń o ugranie czegokolwiek w tym sezonie. No bo właśnie mamy taką sytuację, gdzie wykluczony z gry albo kontuzjowany, tak, wyłączony z gry jest Callum Hudson-Odoi, jest Hakim Ziyech, no i wreszcie Christian Pulisic. No tak, Hakim Ziyech w zasadzie przyszedł, chwilę zagrał w sparingu, doznał urazu. Pograł trochę, zaczął grać dobrze, zaczął asystować, strzelać bramki. Już nawet cała liga się nim zachwyciła, nie tylko kibice Chelsea. No i przydarzyła się kolejna kontuzja tydzień temu z Leeds. Nie wygląda to dobrze. Christian Pulisic, no to jest w ogóle inny temat. Ja już też wielokrotnie o tym mówiłem. No dla mnie gość ma papiery, jak to się mówi, na naprawdę wielkie, wielkie granie. Uważam, że to jest najlepszy piłkarz w obecnej kadrze Chelsea i uważam, że on ma możliwości co do tego, żeby być jednym z najlepszych piłkarzy na świecie. Naprawdę, szczerze mówię, patrząc na jego grę, na jego poczynania, kiedy on jest zdrowy, uwielbiam widzieć go w akcji, uwielbiam jego technikę, jego sposób poruszania się po boisku. To jest wszystko magia. No ale niestety, no tego zdrowia ostatnio u niego nie ma. I to naprawdę martwi, bo już się wydawało, że wrócił, doznał urazu. Potem znowu wrócił, teraz podobno były jakieś bóle po meczu z Leeds, coś tam odczuwał, ale wczoraj go nie ma nawet na ławce, prawda?
No jest to bardzo, bardzo niepokojące pytanie, jak to wszystko będzie szło dalej. A moim zdaniem, szczerze mówiąc, to właśnie przesądziło wczoraj o porażce. Albo raczej to przesądziło o tym, może nie tyle o porażce, tylko to było kluczowe, to było wyjaśnienie, to była przyczyna naszej słabej gry z przodu, słabej gry ofensywnej. Po prostu zabrakło tam kreatywności, po prostu zabrakło szybkości, dynamiki, przyspieszenia, czyli tego, co gwarantują ci gracze na skrzydłach, prawda? No nie było żadnego z nich. Gdyby był chociaż Pulisic, gdyby gry był Ziyech, no Hudson-Odoi może w mniejszym stopniu, ale też byłaby jakaś szansa, że któryś z nich gdzieś szarpnie skrzydłem, że przyspieszy, że właśnie zgubi rywali. No Pulisic, wiadomo, on naprawdę jest w stanie ograć, jest w stanie minąć kilku przeciwników. To samo Ziyech. Poza tym Ziyech jeszcze ma te swoje niekonwencjonalne zagrania z drugiej nogi. I to moim zdaniem było kluczem. To nas wczoraj wyłożyło. No i naprawdę trzeba mieć nadzieję, że skrzydłowi bardzo szybko wrócą do gry, bo bez tego no po prostu będzie ciężko, co widzieliśmy na załączonym obrazku wczoraj. Także mecz na Goodison Park niestety bardzo, bardzo słaby. Mecz, o którym ja szczerze mówiąc bardzo chcę jak najszybciej zapomnieć. Mam nadzieję, że takie spotkania nie będą się więcej, więcej zdarzały. Może troszkę skomplikować naszą sytuację w tabeli. Nie wiadomo jeszcze, jak się spiszą rywale, bo dzisiaj grają rywale z bezpośrednich miejsc w tabeli i tak dalej. No zobaczymy, jak się to potoczy. Ale trzeba zacisnąć zęby, trzeba po prostu grać dalej, bo gry będzie dużo w najbliższym czasie. A następny mecz ligowy czeka nas już w najbliższy wtorek, 15 grudnia. Zmierzymy się z Wolverhampton. No i z Wolverhampton to sytuacja jest taka też dziwna, ponieważ tak, no to jest drużyna, która słynęła z bardzo fajnego, efektywnego, ofensywnego stylu gry. Była to drużyna, której zawsze trzeba się było bać, która była bardzo mocna, która lubiła też urywać punkty rywalom, głównie takim powiedzmy z ligowej czołówki. Ale ich ostatnie wyniki, no cóż, na kolana nie powalają, bo 5 ostatnich spotkań to jest porażka na wyjeździe 1-0 z Leicester City, to jest remis 1-1 z Southampton, trochę niespodzianka, zwycięstwo 2-1 na wyjeździe z Arsenalem, no ale potem była już porażka wyjazdowa 4-0 z Liverpoolem. No i wczoraj porażka domowa 0-1 z Aston Villą. No i ten ostatni wynik, myślę, że to jest duże zaskoczenie, no i to jest bardzo bolesne dla tej ekipy. Wiadomo, oni też mają swoje problemy z kontuzjami, między innymi koszmarny uraz Raula Jimeneza w meczu z Arsenalem. Na szczęście tam wygląda na to, że wszystko się jako tako w miarę dobrze zakończy. Mówię na szczęście, bo ponoć nawet wchodził w grę Kompletny rozbrat z futbolem, zakończenie kariery. No wiadomo, te urazy głowy zawsze są sprawą poważną. No i nigdy nie wiadomo, jak to się skończy. W tym wypadku na szczęście chyba nie będzie tak źle. No ekipa Wilków na pewno może nie jest w jakimś ostrym kryzysie, co jest w małym dołku, więc wypadałoby ten dołek wykorzystać i to jest kolejny mecz z serii tych, które powinniśmy wygrać, gdzie powinniśmy walczyć o zwycięstwo. Mam nadzieję, że po prostu gra będzie dużo, dużo lepsza, szczególnie ta gra ofensywna, niż w tym spotkaniu z Evertonem, bo jest bardzo dużo do poprawy. Być może nieco zaskakujący będzie fakt, że w przyszłym tygodniu czeka nas tylko jedno spotkanie, tylko ten ligowy mecz z Wolverhampton, bo ostatnio graliśmy po dwa mecze w tygodniu, ale emocje będą jeszcze innego kalibru, ponieważ czeka nas losowanie fazy pucharowej 1/8 finału Ligi Mistrzów. No i tak, jeżeli chodzi o drużyny, które potencjalnie mogą być naszymi rywalami: Atletico Madryt, Borussia Mönchengladbach, FC Porto, Atalanta, Lazio, FC Barcelona, RB Lipsk. Myślę, że każdy z Was ma jakieś swoje typy drużyny, z którymi chciałby grać, z którymi nie chciałby grać i tak dalej, i tak dalej. Ja powiem szczerze, jeżeli chodzi o zestaw tych ekip, to są dwie drużyny, z którymi tak na serio nie chciałbym się spotykać na tym etapie. No i to jest Atletico Madryt oraz RB Lipsk. Atletico, myślę, że tutaj nie trzeba zbyt dużo tłumaczyć. Wiadomo, że to jest bardzo trudny rywal, drużyna bardzo dobrze ułożona taktycznie, drużyna bardzo twardo grająca, bardzo dobra defensywa, drużyna, która gra w stylu byle nie stracić bramki, przede wszystkim nie stracić bramki. Oni są w całkiem niezłej formie. Obecnie to jest czołówka Ligi Hiszpańskiej. Mówi się zresztą o tym, że są pretendentami, głównymi faworytami do wygrania Ligi Hiszpańskiej w tym dziwnym i niestandardowym sezonie. No i to są takie prognozy na pewno niepozbawione podstaw. Aczkolwiek jeżeli chodzi o ich ligę, o fazę grupową Ligi Mistrzów, to jakiegoś szaleństwa nie było, bo była wysoka porażka z Bayernem 4-0. Były dwa remisy 1-1 i 0-0 z Lokomotivem Moskwa. Było zwycięstwo z RB Salzburg 2-0 i ledwo, ledwo 3-2 w drugim meczu. No więc ich wyniki jakoś nie powalały, no ale mają to drugie miejsce. I tak jak mówię, no Atletico to jest taka ekipa, która zawsze sprawia spore problemy, zawsze jest groźna. I to jest jedna z tych drużyn, z którymi nie chciałbym grać. Drugą drużyną jest RB Lipsk. RB Lipsk dlatego, że to jest strasznie nieprzewidywalna ekipa, która jest zdolna do wszystkiego. No jak się patrzy na ich wyniki. Okej, przegrali 5-0 w jednym meczu z Manchesterem United, ale potem w decydującym starciu pokonali Manchester 3-2.
Mieli jedną porażkę z PSG 1-0, ale mieli też zwycięstwo 2-1. Mieli szalony mecz z Başakşehir, chyba tak się wymawia tę nazwę tureckiej ekipy. Tam wygrali 4-3 w takim szalonym spotkaniu. No tak jak mówię, drużyna mocno nieprzewidywalna, drużyna, która potrafi też skasować faworyta, więc też wolałbym nie grać z tym rywalem. A poza tym, tak patrząc, Borussia Mönchengladbach, FC Porto, Atalanta, Lazio, Barcelona, tu nie mam jakichś bardzo dużych obaw. Barcelona, wiadomo, wielka firma, ale też wszyscy wiemy, w jakim kryzysie jest ta drużyna, jakie tam się rzeczy dzieją, więc myślę, że to jest rywal jak najbardziej w naszym zasięgu. Ogólnie uważam, że wszystkie te drużyny są ekipami w naszym zasięgu, z którymi można z powodzeniem rywalizować. A jeżeli miałbym wskazać jakąś taką jedną ekipę, z którą chciałbym się spotkać, to wskazałbym na Lazio. Dlaczego Lazio? No z dwóch powodów. Powód taki pierwszy, bardziej prozaiczny, ponieważ wydaje mi się, że to jest jedna z najsłabszych ekip w stawce. To raz, a dwa, Lazio kojarzy mi się z taką fajną historią z roku 2003. W sezonie 2003-2004, gdy Chelsea dotarła do półfinału Ligi Mistrzów, gdy wtedy udało nam się, można powiedzieć, wedrzeć do elity. Wtedy też rywalizowaliśmy z Lazio na etapie fazy grupowej. Były dwa zwycięstwa, 2-1 i 4-0. I w każdym z tych dwóch meczów bramki dla The Blues strzelał pewien bardzo młody, utalentowany pomocnik, potrafiący bardzo mocno uderzyć piłkę z dystansu. Tak mówię o Franku Lampardzie. <laughs> I dlatego właśnie wydaje mi się, że to byłoby fajną historią. Fajnie można by powiedzieć, historia zatoczyłaby koło, gdybyśmy się znowu spotkali z Lazio, z Lampardem na ławce trenerskiej. Ale tak jak mówię, no wydaje mi się, że wszystkie te ekipy są jako tako w naszym zasięgu i możemy walczyć o awans do kolejnej rundy. No oczywiście zobaczymy, z kim zagramy. Losowanie niebawem, z tego co pamiętam, bodajże już w poniedziałek, także nie będziemy musieli długo czekać na jego rezultat. No cóż, nie był to idealny tydzień, ale po serii dobrych meczów, po serii zwycięstw musiała przyjść też jakaś porażka. Nie ma co się załamywać, trzeba grać dalej, trzeba patrzeć przed siebie, bo sezon się jeszcze nie skończył i długo, długo, długo się jeszcze nie zakończy. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, życzę miłego tygodnia, pozdrawiam i do usłyszenia za kilka dni.